Praktycznie jesteśmy zawiązani, godzina 9 dochodzi 10. Czas łowienia mamy taki do 12:30, także idziemy nad wodę. Fajna woda, 2,5 metra. Co więcej mogę powiedzieć? Zobaczymy, czy coś się wydarzy dzisiaj. Jeżeli tylko coś się wydarzy, to na pewno będziecie to mieli na filmie. Tymczasem lecimy nad wodę. O, pierwsze i po pas. <laughs> Doszliśmy na śliskie kamienie. Wow. Mam nadzieję, że nikt z nas nie popłynie dzisiaj. Woda jest fajna. Najważniejsze to się fajnie bawić, nie skąpać. <laughs> A to samo chciałem zrobić właśnie. <laughs> Idziemy z Mikołajem na taki ładny dołek. Musimy kawałek przejść. I jesteśmy już na miejscówce naszej pierwszej. Zobaczcie, woda prawie do pasa tutaj. Latem jest to jedno z takich ciekawszych miejsc.
Można powiedzieć, że jest tu sporo ryby. No ale to mówię, jak jest lato, cieplutko, woda ładnie płynie, dosyć głęboka, świetnie natleniona, bo tu jest za nami taki mały przelewik i pstrągi tutaj uwielbiają siedzieć. Zresztą na filmie, na jednym z filmów mamy tutaj kilka akcji nagranych, gdzie Bartek ładnego pstrąga tutaj wyholował. Chyba wszyscy w czwórkę tutaj Ale już myślałem, że to ryba. Urwałem. Niepotrzebnie pociągnąłem. Ha, ha, ha. Widzicie? Na początku mi coś odjechało, myślałem, że to ryba, a to pewnie jakaś gałąź była, naprężyła się i... No i nic, i przerywam, bo trzeba się od nowa zawiązać. No i już wróciliśmy. Zawiązana ta sama nimfa.
Ile to waży?
<laughs> Czyli mój cukiereczek z wczoraj na główce 4,5. Podejdę jeszcze tutaj pod drugi brzeg, tam są takie kępy traw. I jakby tam dobrze wpuścił taką nimfę pod te kępy, może coś by się... O! Jeszcze raz. O! I jeszcze dalej. Może coś tam się z tego dna by poderwało. Mam taki dosyć ciężki zestaw, czyli idę pod nie. Prosto pod paszczę. Ale póki co... Ale grząsko. Póki co mamy ciszę. Ale obstawiam, że coś się dzisiaj wydarzy. Może nie u mnie, bo to wiadomo. Jest nas tutaj trochę wędkarzy. Zobaczymy, kto tam co połowił później na zbiórce. Najważniejsze to, że w końcu rozpoczęliśmy sezon, że od listopada wędki leżały schowane i dzisiaj ponowne otwarcie tuby i parę godzin nad wodą. 10 stopni, super atmosferka. Ręce nie marzną. Tylko żeby jeszcze trafić z jakąś nimfą albo z czymś, żeby jakikolwiek kontakt był z rybą, to już będzie dzień spełniony. Bo jak kontaktu nie ma, to też tak słabo trochę, ale ja jestem przyzwyczajony, że na rozpoczęcie sezonu nie mam kontaktu. No mamy z Mikołajem do przelecenia raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć takich miejscówek jak ta, na których się zatrzymamy troszeczkę. A tak poza tym to będziemy chodzić i szukać pomału.
Szczęścia. Słuchajcie, to co się przed chwilą wydarzyło, to jest jakiś dramat. Tego nie widać, ale przed chwilą wpadłem po szyję. Wszystko mam mokre, łącznie z gaciami. Spodnie już czuję, że za do kolan mam mokre, woda mi powoli tak przenika w coraz to niższe partie moich ciuchów. Ryb jak nie było, tak nie ma. Ale udało mi się ujść z życiem. <laughs> Bo przez moment poczułem delikatny dyskomfort psychiczny. Jak nie poczułem dna. Ale cały jestem upieprzony w tym syfie. Udało mi się wyjść i łowimy dalej. Ile wytrzymam, tyle wytrzymam, zobaczymy. Całe szczęście, chłopaki już palą ognisko.
Chciałby pan może słuchawkę prysznicową?
<laughs> Zmieniamy miejscówkę. Zobaczcie, Mikołaj już przezbrojony. <laughs> Glajchon Ekstra Klasa i Red Sack Nimfa, czyli to, co nam grało na końcówce sezonu zeszłego. Mikołaj jeszcze suchy. Jeszcze. Mam nadzieję, że taki pozostanie. Tutaj kolejna ekipa. O, widzę, że wszyscy mają przerwę. No my też tutaj mieliśmy wstąpić na chwilę, ale następnym razem. Może jak będziemy wracać. I jak tam?
Jak tam maluchy, nie?
Ale coś się trafia? O, no to fajnie. My na razie zero. Jak tam? Coś jest?
A wiesz co, no ten, jakieś pizdeczki, ale tak to strzelają się, odbijają.
A, to u nas nic, zero na razie.
No ja miałem taki jeden mi większy do gumy wyszedł. No większy, z 35 centymetrów. <laughs> No, ale ten, ale walnął i odszedł. No proszę bardzo.
Jak najbardziej. Pozdrawiamy fanów.
A co wy tam z Fucim razem?
Nie. My akurat jako sami z Wrocławia.
Mamy to.
No, ja się utopiłem tam za mostem, także...
Dzisiaj?
No, wszystko. Przez górę. Nie spodziewałem się takich głębokich dołów.
No ty gadasz.
No, przez górę mi się zalało. Wszystko, gacie mokre, spodnie mokre, no. Poleciałem i to ostro i się złapałem rękami brzegu jeszcze, tak bym nóg nie czułem dna. Wyczołgałem się na brzeg i wtedy wyszedłem jakoś.
Ja tam chciałem za gumką przechodzić, ale też była taka dziura wypłukana i...
A to tutaj to nie ma takich głębokich, ale tam poniżej mostu, woły.
A na co próbujecie?
No ja na nimfę pojedynczą, ale z ciężką główką za to.
A.
Mikołaj też tam na zestaw.
No bo Fuci mówi, że z jakąś ekipą się zgadał.
Ale to nie wiem z kim.
A wy skąd?
My z Wrocławia też. Mikołaj, pamiętasz tutaj tą miejscówkę łowił tu ktoś?
Nie, ja właśnie tu chciałem zleść. A tu chcecie tu?
A nie, tak tylko na parę rzutów tam przy falce, bo tam zawsze coś tu było, tak na sekundę.
To chodź tutaj. Ja po tym spadzie chciałem. Dobra, to ładujcie.
O, 3 minutki spadamy dalej. Latem tu było fajne miejsce. Zobaczymy, co tu będzie się działo teraz, czy cokolwiek się zadzieje. Mikołaj tutaj w zeszłym roku o tej porze złowił rybę.
To nie było tutaj.
Tutaj też. Tylko tu nie był ten tęczak, ten tęczak był tam niżej. O! I dalej tu nie wchodzę.
Ale taki daj to podpuszczam to jest.
Kurde. Kurde, muszą przy dnie siedzieć mędy.
Głównie na motorze.
To przez Wrocław. Patrz, kurka wodna, coś tutaj jest.
Kurde, już widziałem.
Jaką masz ciężką tą minkę?
U, 4,5 główkę.
Bo nie wyciągnę teraz.
Co, zaczep?
Nie. Bo jedynego to wyciągnę na łok. O, o. No i teraz piszę, to miałem.
Ty, ja byłem pewny, że to już ryba. Ja pierniczę!
O, ryba jest.
Ale tak mi przywaliło, mówię, nie, siedzi. I
Ale była ryba, to zawsze.
a teraz pewnie zaczep już, teraz to już nic nie wiem.
Nie chcę mi się to skośne, bo
Dobra.
jedne to taką śmieszne.
O, trzeba wyjść i znowu się wiązać. Taki dzisiaj film będzie. Wiązanie przyponów. Jak tam?
A na razie bardzo fajne powietrze jest, wiesz? Jedną rybę widziałem, wyszła mi, bo ja teraz za spinningiem latam dzisiaj. Do woblera mi wyszła, a poza tym to słabo, nie?
To tak jak u nas. Zobaczcie. Ja przed chwilą miałem spada, a Mikołaj nie miał spada, tylko otworzył sezon. Wiedziałem, że jak nie Mikołaj, to nikt.
Teraz mam... Pokażemy, co tu Mikołaj złowił.
Tam patrz, jaki niezmiarowy 50.
Yeah! Jest pstrągal!
Mały, bo mały, ale
Ale jest! Pierwszy w tym roku. Aż fotę zrobimy.
No to łatwo będzie, jeśli będę miał jedyny rybę. Wiadomo, kto będzie najlepsze zdjęcie.
<laughs> Jedyna ryba zawodów. <laughs> Zobaczcie, otwarcie sezonu Mikołaj nie zeruje, on nigdy nie zeruje. Dlatego tu dzisiaj jest. I jest pierwszy kropek 2024. Papa, kolego. Gratulacje.
A to był łatwy zawód.
Ja miałem też. Ja miałem też, ale mi spadł. Na co miałeś? No i prawidłowo. Nie, wiesz co? Ja muszę się wrócić, bo o tym miejscu ci mówiłem.
Kurde, kierowniku.
Zobaczcie, już tyle doszliśmy z Mikołajem. Rzeki.
Tu dalej nie ma korbiarza.
Już tutaj nikt nie łowi, tylko my, chyba. Nie wiem, czy ktoś poszedł tak bardzo w górę. Ale no to nie zmienia faktu, że jest słabo ogólnie. Warunki się nam pogodowe troszeczkę pogorszyły, zaczął kropić deszczyk. Woda jest ładna, ale aktywność ryb na poziomie zerowym. Bo to, że tutaj ryby są, to my wiemy, że tutaj ryby są. Zresztą Mikołaj przed chwilą złowił, także ryba jest. Sezon otwarty. A ja, że zawsze rozpoczęcie sezonu mam na zero, to chyba na drugi rok zrobię tak, że przed jakimikolwiek zawodami najpierw pojadę na ryby. <laughs> Wyzeruję sobie wtedy sam i przyjadę na jakąś imprezę już z nastawieniem takim, że może nie będzie zera. No zobaczcie, no tu jest wspaniałe miejsce. Głębokość wody prawie do pasa, no po uda moje, czyli woda dosyć kurka. Nie, nie, nie. Zobaczcie, Mikołaj i druga ryba. Druga ryba sezonu. Ciut mniejszy, ale wariat, no nie? Piękny kropalek. Dawaj. Plup. Poszedł do wody. Super, gratulacje. Normalnie prowadzisz w klasyfikacji generalnej chyba.
A nie, i chyba nie.
<laughs> Zobaczymy później.
No.
To co? Jakieś małe podsumowanie?
No tak.
Jak tam otwarcie sezonu?
Nie, mi się podobało, bo zrobiłem dwie ryby.
Piękne, dwie ryby były. Mamy je na filmiku, mamy na fotkach.
Ja jak zwykle. <laughs> To jest już tradycja od kiedy pamiętam, jak jadę pierwszy raz na ryby w nowym sezonie, mam zero. Gdzie bym nie pojechał, czy to Kwisa, czy Bystrzyca, czy <laughs> nawet na komercję jakbym pojechał, to by było zero. Ale najważniejsze jest spotkanie, otwarcie sezonu i no i to, co w wędkarstwie chyba najlepsze, że można się pobawić, porzucać. O, jeszcze łowią. Jak tam tutaj? Też już tu byliśmy. <laughs> Tu jeszcze moja nimfa na drzewie wisi gdzieś tutaj. Bo zerwałem cały zestaw tutaj na tej gałęzi. Mikołaj zrobił dwie. No jeden taki w okolicach 25, a jeden w okolicy 20. No, nie, ładne, naprawdę. Zdjęcia porobiliśmy, wszystko. Full wypas. No, a ja wyzerowałem jak zawsze, także idziemy się suszyć, idziemy na bigosik, kiełbachę i spadamy do Wrocławia.